Dzisiaj musimy uciec ze szkoły, bo ja nie chcę tutaj być, Pimpek, i tutaj jest jakaś klasa od matematyki. Ile to jest dwa plus dwa? Nie wiem, ale dobra, wiesz co, Pimpek, ja uciekam!
Luczek, musimy wrócić do tej szkoły, już jest koniec wakacji, musimy się uczyć!
E. Jak to przecież jeszcze jest pół miesiąca, ponad, a nawet miesiąc, ja chcę cały rok mieć wakacje!
O nie, chodź, wracamy do szkoły, ale jakoś jesteśmy bardzo wolni, co nie?
E. No tak, ale wiesz co? Nie zaciągniesz mnie do klasy, bo ja chcę stąd uciec, tylko chwilę. Już prawie będziemy na końcu, tylko o nie, tutaj jest więcej klas do przejścia!
I najgorsze jest to, że są tu jacyś nauczyciele, a my się chyba spóźniliśmy. Nie, proszę nas zostawić!
No tak, my chcemy uciec i nie! I nie, wróciliśmy na sam początek i jesteśmy w naszej ławce, ja chcę stąd uciec!
Ale Luczek, możemy być troszeczkę szybsi, bo my byliśmy zbyt wolni na tych nauczycieli i nas złapali.
Ej, tak, bo na końcu tam jest wyjście! I wiecie co, widzowie, jeżeli kiedyś będziecie w szkole, a na pewno będziecie, to zobaczcie, tutaj jest ławeczka i ja wam polecam mieć taki zeszyt z luczek shop kropka p l, a nawet plecak tutaj postawić i piórnik, bo to są najlepsze rzeczy do szkoły, które możecie sobie kupić. I jest cały zestaw, który też ma wszystkie rzeczy, a na dodatek jest mój autograf, który dostajecie za darmo w zakupie zestawu. Dobra, Pimpek, więc ja chcę trochę potrenować i uciec z tej szkoły.
Tak, ale lepiej pójdź na bieżnię, bo tam trenujesz swoją wytrzymałość, a tutaj trenujesz swoją szybkość, patrz jak biegnę!
Ej, tak, widzę, dobra, to w takim razie muszę, bo ja naprawdę chcę uciec z tej szkoły, bo ja już nie chcę tutaj być ani sekundy dłużej. I tutaj po lewo mi pisze, że mam dwa tysiące szybkości i to cały czas wzrasta.
Ale wiesz, że możesz mieć jej jeszcze więcej, tylko trzeba wydać robuxy, a ty jesteś mega biedny, a ja sobie chyba pójdę tutaj, na to miejsce dla V I P a.
Hmm. A, faktycznie, ty sobie teraz zaczynasz na niej biec. O nie, widzę, wiecie co? Mnie to już nie obchodzi i też podejdę sobie tutaj i teraz kupię sobie V I P a, żeby to mieć.
Czekaj, nie rób tego, tu jest tylko jedna bieżnia, nie możemy w dwójkę jej używać.
A właśnie, że możemy, bo teraz pum, zaczynam to używać i tak zaczynam biec i zobaczcie, dostaję teraz troszkę więcej szybkości i zarobiłem już troszkę pieniędzy. I teraz w ulepszeniach, o, sobie speeda tutaj ulepszę, żeby mieć go jak najszybciej. I tutaj wytrzymałość na dole też powiększę i teraz na bieżni dostaję jeszcze więcej. I teraz z tą prędkością będę mógł szybko uciec z tej szkoły, więc lecę!
Wow, ty jesteś dosyć szybki, ale patrz na mnie, ja jestem sto razy szybszy od ciebie!
No nie, poczekaj chwileczkę, Pimpek, ja naprawdę tutaj nie chcę być, nie zatrzymuj mnie!
Ale ostrożnie, tutaj są ci nauczyciele, sorry Luczek, ale ja stąd uciekam!
A, czyli jednak chcesz uciec i bardzo dobrze, ja też uciekam, dobra widzowie, ale to było bliskie, ale wiecie co, patrzcie, jesteśmy teraz w jakimś innym miejscu i w tej szkole są jakieś przeszkody.
I jak to czemu w szkole jest jakaś lawa?
Hu.
Ostrożnie, musimy to przeskakiwać, ale na szczęście mamy na tyle wielką prędkość, że na luzie damy sobie radę.
Hu. Hu. Tak, i zobacz, jesteśmy już tutaj w rozwalonej szkole i a, tutaj naprawdę są jakieś przeszkody takie mocne.
Wow, i to nawet się zapada!
O.
Uuu, ja spadłem na dół!
Ej, tak, i bardzo dobrze, a zobaczcie, ja już tutaj w oddali widzę wyjście, tak, to chyba powinno być to, dobra, lecę to w takim razie i błagam, muszę szybko wylecieć. I moja główka już tutaj na górze jest prawie w połowie, więc bardzo dobrze, dobra, lecę tutaj dalej i teraz, o, mamy jakiś labirynt do przejścia, ale o, o, tutaj ktoś mnie goni.
Wracaj do szkoły, musisz być w pierwszej ławce, bo inaczej dostaniesz jedynkę.
A, nie, nie, goń mnie, proszę, muszę szybko się przechodzić i nie.
Zostałem złapany, Pimpek, bo mnie pan wychowawca i dyrektor złapał.
Bo nie jesteś wystarczająco szybki, byłeś na tyle wolny, że udało mu się cię złapać, ale spokojnie, jak chwilę poćwiczymy, to na pewno będziemy szybsi od niego.
Hmm. Tak, i wiecie co, widzowie? Ja na moim plecach chcę mieć mój plecaczek z Luczek Shop, a Pimpek nie będzie mieć swój czerwony. Tak, teraz będziemy biegać o wiele szybciej, bo chyba książki dają dużo mądrości, co nie? A książki są w plecaku, więc dawaj, Pimpek, szybko biegamy. I wiesz co na dodatek? Po prawo tutaj kupię sobie zwierzaka, który da mi razy cztery. On kosztuje tylko piętnaście robuxów, więc to bardzo mało.
Ej, wiesz, ja też go kupiłem i zobacz, on tak śmiesznie wygląda, tylko musisz go założyć.
W sumie tak, więc uwaga, kliknę go i teraz założę. I tutaj po prawo też jest oferta, więc to kupię wszystko za dwadzieścia pięć robuxów pakiet, który daje mi troszeczkę. I wiesz co, Pimpek, teraz musimy na maksa się wytrenować, bo musimy uciec. I teraz nawet bym w ulepszeniach coś dokupił. Wiesz co, ja chcę coś na koniec, więc czekaj. Wejdę sobie w sklep i kupię gotówkę za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, bo chcę wszystko sobie ulepszyć.
Chwila, czy to nie będzie za dużo?
Eee.
Przecież ty wszystko dasz na maksa!
No tak, bo właśnie o to tutaj chodzi, Pimpek, musimy uciec z tej szkoły. Tutaj, o, wytrzymałość dam więcej, dobra, i teraz to, wow, mamy taką wielką moc, że na pewno będziemy bardzo szybsi. Dobra, teraz troszeczkę pobiję i pójdę na bieżnię. I moja prędkość tutaj po lewo zaczyna wzrastać, mam dwadzieścia pięć tysięcy. I teraz jestem naprawdę bardzo szybki. Dobra, Pimpek, teraz uciekam z tej szkoły, lecę na sam koniec.
I ja uciekam razem z tobą, jestem troszkę szybszy, ale patrz, ci głupi nauczyciele nic nam nie zrobią.
No tak, bo my jesteśmy mega szybcy. I to sobie na luzie przejdziemy. I te tutaj przeszkody również. I teraz jesteśmy tutaj, gdzie był ten dyrektor, który nas złapał. Ale spokojnie, ja teraz pom, zaczyna go przeskakiwać.
Bardzo dobrze, tak, ja też go przeskakuję, ale ostrożnie, bo wytrzymałość nam się już zmniejsza.
Uh. Ej, tak, musimy uważać teraz. Ej, mamy labirynt w szkole. O, o, czekaj chwileczkę, ja tutaj coś widzę. A, ktoś mnie goni!
To jakiś nauczyciel, wracaj, Luczek, zaraz ci się skończy twoja wytrzymałość!
Nie, nie wróć, nie skończy mi się, chociaż nie, chyba jestem zmęczony. Muszę troszeczkę potrenować jeszcze. I teraz jestem mega szybki i wytrzymały. Tak, Pimpek, teraz polecę na koniec i na pewno uda mi się to przejść, tylko chwileczkę. Ja tutaj, o, znowu widzę tą osobę, która za mną biegnie, ale ja jestem mega szybki. I nawet tutaj, ej, i nawet tutaj, ej, jest mój plan lekcji, na którym sobie możecie zapisać, jakie lekcje możecie mieć teraz w klasie, jak pójdziecie do szkoły, więc sobie musicie wejść na luczek shop kropka p l, bo w sumie w tej szkole jest tutaj dosłownie wszystko. I dobra, Pimpek, z tego co ja widzę, tutaj jest wyjście, ale tutaj o, o, jest jakiś pan chyba od W F u.
Nie gadaj, jeszcze kolejny nauczyciel, my już ich wszystkich musimy przebiec.
No tak, ale zobacz, jak ja jestem szybki. E, no to było akurat łatwe. Dobra, idziemy sobie teraz, tu jest jakaś lawa i teraz, ej, wskakujemy po drabinie. Chyba akurat wychodzimy z więzienia i nie, teraz ta lawa szybko wskakuje.
Uspokój się, Luczek, szybko!
Wow.
O, co to było? Udało ci się przejść dalej?
No jasne, widzę twoją główkę tutaj na górze, jesteśmy w połowie i teraz, o, w tej szkole są kolce, więc szybko trzeba stąd przebiec, tylko nie wiem, czy dam radę.
O, ja nie mam tyle siły, chyba nie dam rady z tobą uciec.
Eee. Bo ty musisz dłużej potrenować. No nie, Pimpek, ja już byłem naprawdę na końcu. Dobra, teraz robię maksymalną prędkość i zobacz, ile jej wbiłem, bo masz jeden milion tutaj po lewo mi pisze. I teraz, Pimpek, na pewno przejdę to do końca i ucieknę z tej szkoły.
Tylko szybko, Luczek, bo ta lawa może cię dogonić, ale w sumie ty jesteś szybszy od niej.
O! U. Tak jest, zobacz, jak szybko przeszedłem to i dawaj, teraz musimy przebiec tutaj cały ten pas, gdzie są te, a, kolce, dawaj szybko do końca!
Ale ostrożnie, bo zaraz nie zdążysz, one cię przygniotą!
Wow. Nie, dałem radę, dobra, a gdzie ty jesteś? Bo ja już jestem, ej, prawie przy wyjściu ze szkoły, ja już tutaj widzę wszystko, wiem, którędy mam iść, tędy, tędy.
I ja już jestem za tobą przy tych kolcach, bo się bałem, że one mnie przygniotą!
Woohoo! Serio, czekaj, ja cię nie widzę, a nie, tam chyba widzę, że ktoś biegnie i chyba udało ci się, dawaj tutaj.
Już biegnę, ale ten most się nie zawalił. A, muszę tędy przejść.
Pah.
Uf, udało mi się.
Tak, a teraz, o, o, chyba musimy szybko przebiec, bo tutaj, a, to są znikające mosty i możemy wpaść do lawy.
Nie, Luczek, co ty zrobiłeś?
Bu, bu, bu.
O, ty wpadłem w twój kwa- kwadracik i zginąłem.
Serio? Ej, a teraz mamy, ej, jakieś boisko w szkole i wiesz co? Idealnie taki worek z luczek shop kropka p l z pieskiem by się przydał na taki web, więc widzowie musicie go mieć. A ja teraz, a, uciekam przed tymi typami, którzy są bardzo szybcy, a prawie mnie dogonili, którzy są bardzo szybcy i a, prawie mnie dogonili. I chwileczkę, z tego co mi się wydaje, to a, ja mogę się z nimi bawić. Zobacz tylko chwileczkę, o, dobra, idę lepiej tutaj i zobacz, po gó- na górze tutaj widać moją główkę i ona jest na końcu, a ty jesteś, ej, na początku.
Ej, ale ja jestem tuż za tobą tak naprawdę, patrz, mogę się przeteleportować dalej.
Ej, no nie no, nie możesz oszukiwać, a chwilę, ja jestem w korytarzu szkoły i coś mi się wydaje, że Pimpek uda mi się uciec, bo ja nie chcę być tutaj w szkole.
Zaraz tam chyba pisze nawet exit, ty jesteś na ostatnim etapie, tylko że chwila, nikt cię nie zatrzyma?
O! Ej, no właśnie, ale chwilę, nie, tutaj jest pan dyrektor i a, on mnie pokonał, chyba chce znowu, żebym był w szkole.
No nie, on jest chyba zbyt silny, ty jeszcze nie jesteś najszybszy.
O, ale jak to, zobacz, ja przecież wszystkich pokonuję, jestem naprawdę mega szybciorem. Tutaj ci ludzie są w sumie bardzo łatwi, ale ten dyrektor na końcu, dobra, wiesz co, wrócę się tutaj na początek i teraz chcę troszeczkę jeszcze pobiegać na tej bieżni, żeby być jeszcze szybszym. I teraz chyba ten nauczyciel mnie nie dogoni, ja teraz biegnę cały czas do końca i on jest już za mną.
Tylko czekaj, on przyspiesza, patrz jak jest szybki!
Tak jest i chwilę udało mi się, uciekłem ze szkoły, tak, tylko chwileczkę, o, o. Jestem znowu w klasie i chyba nie udało mi się uciec.